Dzięki, Nawrol, za nominację.
Louis.
To moja gorąca szesnastka. Lecimy. Wszyscy z nas mają własną ścieżkę życia. Dążymy wszyscy do swego odkrycia. Mamy przecież swoje pasje i marzenia. Rób to na sto procent, nie masz nic do stracenia. Rodzina, przyjaciele, o nich nie zapominaj. Kontakty z nimi do końca nawijaj. W chwili każdej twej troski czasu, słabości przypomną o wciąż niezatraconej godności. Życie to jest bajka, może się wydawać. Ludzie dookoła będą zawsze o tym gadać. Polityka, interesy stoją ponad prawem. Swego życia musisz być stale choreografem. Życie marzeniami ciągle pcha się do przodu. Potrzebujesz tego jak narkoman do zaspokojenia głodu. Nieograniczona twoja możliwości sfera, nigdy nie odchodź od życiowej partii pokera.
Louis.
Nominuję Filipa Zera, Wojciech Brzeszcz, Maciej Smreczak, Wojciech Kożuchowski i Tomasz Wąsik.